Bardzo kontaktowa papuga. Nie wiem, co ona chce, chce mnie zjeść. <laughs> I przepiękny wąsal senegalski. Ale my tu mamy innego ulubieńca, Toko. Idę zaraz do Toko. I mamy też tutaj Sulango, najstarszą mieszkankę gdańskiego zoo. Krokodyla. Zaraz pokażę. Mamy tu orlicję. Mamy tutaj, zaraz będzie heloderma. Gdzie my mamy helodermę? Także taki mini spacer po jednej z części gdańskiego zoo, takiej dobrej, jak jest chłodniej. Heloderma się gdzieś ukryła, nie ma helodermy. Jestem ślepa. Sprawdzamy wszystkie. Nie wiem, może ją gdzieś zabrali. Przeważnie nie ma problemu. Można ją normalnie zobaczyć. Gdzieś się ukryła albo, no jestem albo ślepa, albo jednak ją zabrali. No dobrze. Idziemy dalej, idziemy dalej. Mamy żółwie. I o, Toko. My sobie tu siadamy często właśnie na ławce i tej tutaj, której jest z innej strony, ale taka z widokiem właśnie na Toko. No i mamy, mamy Toko. Toko się coś skulił. No dobrze, idziemy zobaczyć jeszcze inne okazy. Jest też tamaryna cesarska. Jest um, taki fajny pancernik. O, taka tamaryna. Mamy tamarynę jedną, ale i drugą. A pancernik, który ma bardzo skomplikowaną nazwę, zaraz pokażę jaką. Włosopukleżnik kosmaty. Więc on tam ostatnio jak byliśmy się tam ukrywał trochę pod tym pniem, trochę tam pod kaloryfer. Albo się ukrył, albo jest gdzie indziej. Na razie go nie widać. Tutaj mamy yy, żako. Jest w ogóle bardzo dużo różnych papug. Jest zabawna czekula, która często robi takie ćwiczenia, trochę jak... O! Ona robi pompki. Właśnie, akurat się trafiło. <laughs> No dobra, idziemy dalej. Waran błękitny. Tutaj obok mamy gekony, takie bardzo duże z Madagaskaru. I czerwone. Jest jeden z tych gekonów. Ja w ogóle mam koleżankę, która jest maniaczką gekonów, ma pełno gekonów. Mamy i kakadu, żółtolica. Kajman szerokopyski to właśnie taki gatunek, jeżeli chodzi o Sulango, najstarszą mieszkankę. Tutaj mamy Najstarsza mieszkanka Gdańskiego Ogrodu Zoologicznego. Ubolewamy nad tym, że co tutaj jesteśmy, my te informacje widzimy, znamy, a ludzie po prostu idą, przechodzą, nawet tego nie przeczytają, nie zauważą. Jak to większość ludzi niestety. Przypłynęła, to my tak wszystko rozkładamy na czynniki pierwsze. Jakby przy każdej wizycie coś się nowego zobaczy, przeczyta, dostrzeże, inną sytuację, inną sytuację z danym zwierzęciem, inną minę, nie minę, no różne, a już w ogóle obserwacja szympansów, orangutanów i po prostu ich emocji, ich zachowań, ich różnych sytuacji to już. Przypłynęła do nas na pokładzie okrętu M S Walter w pięćdziesiątym szóstym roku, czyli dwa lata po otwarciu zoo. Oszacowano wówczas jej wiek na około trzy, nie, około pięć lat, więc w tej chwili jest już po siedemdziesiątce. Także idziemy dalej. Tutaj mamy krokodyla nilowego. On to w ogóle ma super, ma basen, ma różne skałki. Tu ma takie osobną taką, takie miejsce z wyższą temperaturą, a jednocześnie ma swój własny basen. Tam u góry mamy na zdjęciu szpak balijski, symbol milczących e, lasów. Tak po prostu człowiek w to wszystko ingeruje. Takie informacje też są w ptaszarni we Wrocławiu. Tutaj mamy fajnie, to się nazywa y, Tureka, czy jakoś tak, czy jak on się nazywał? Moment, moment. Turak, Turak, o. Tu mamy turak. Też się trochę kuli. Tutaj go wpisali jako koroniec plamoczubem. Yy, wrocławska ptaszarnia ma czasami trochę inne nazwy. Tutaj jest chyba, nie wiem, czy Nikobarczyk jest albo gołąb nikobarski. Zobaczmy, tutaj jest. Chodzi o tego takiego kolorowego gołębia. Tu jest gołąb nikobarski, a we Wrocławiu jest jako Nikobarczyk. Mamy różne inne papugi. Także ja się idę tu podłączyć trochę do kontaktu i sobie pochodzę dłużej, a na razie chciałam tylko pokazać, jakie tutaj ciekawostki, jeżeli chodzi o ptaki, jeżeli chodzi o gady, jeżeli chodzi też o endemity pewnych miejsc, bo gekony, z tego co kojarzę, podobnie jak lemury są endemitami, chyba wszystkie są, chyba że coś mieszam, nie wiem, może coś mieszam, ale mi się kojarzą, na pewno lemury wszystkie są zawsze jako endemity z Madagaskaru. Ten waran błękitny też jest endemitem jakiejś wyspy, zaraz zobaczymy, bo kiedyś czytałam. Tak, jest endemitem, występuje tylko na wyspie Batanta w prowincji Papua Zachodnia w Indonezji, na Oceanie Spokojnym. O, coś mi się nie chce. Dobra, zrobimy tak. Tu mamy często też jakieś takie ciekawostki.
Witam ponownie. Ja akurat wybieram się do, do szympansów, także przetransportowuję się, a postanowiłam się odnieść do yy, w zasadzie dwóch, chyba dwóch yy, komentarzy. Yy, dwóch komentarzy, w sumie do trzech chciałam się odnieść, trzech komentarzy Dominiki, ale tego trzeciego dokładnie nie przytoczę, więc, więc się odniosę później w takiej serii odnoszenia się do wielu różnych komentarzy, takich zbiorczych w tych filmach serii Komentarz Widza. Tutaj w odniesieniu do komentarzy Dominiki. Dominika odniosła się pod filmem odnośnie tej paczki, którą ja będę odbierała, gdzie uśredniając, powiedzmy, niech będzie, że będzie czterdzieści zapachów, nie wiem, nie wiem nawet ile, ale to było tak długo zbierane. Zbierałam różne zapachy, zapisywałam się w różnych rozbiórkach na różne niszowe perełki w świetnych cenach u koleżanki perfumowej i tak po prostu sobie zbierałam. To jak widać oryksy, a obok zaraz będą sitatungi, bo taką trasą idę do szympansów. Trochę podładowałam telefon e, przy biczogonach, gekonach i waranie błękitnym. <laughs> Oglądając sobie tam jeszcze inne rzeczy obok. E, różne papugi, różne żółwie. O, mamy sitatungi. Słonie jeszcze na zewnątrz. E, zaraz będą zamykać pawilony, ale ostatnio jak byliśmy z Darkiem, dosłownie się moment spóźniliśmy do pawilonu, gdzie są surykatki i żyrafy. Dzisiaj zdążyłam. E, a po prostu wtedy już się przetransportowaliśmy z Darkiem też do szympansów, ponieważ szympansy akurat nie mają zamykane. A teraz po prostu bardzo szybko to się dzieje, bo już czternasta trzydzieści. Rozmawiałam z Darkiem, że chyba się wybierzemy w najbliższym czasie wspólnie jeszcze do zoo, gdzieś na dniach, dlatego że Darek znalazł jakieś informacje w internecie, że tyle się urodziło, jeżeli chodzi o ptaki. I ja tam już chyba nie zdążę podejść. Um, my ostatnio o jednym wiedzieliśmy, ale jakoś tak, nie wiem, nam umknęło, czy jakoś tam, nie wiem, czy się już spóźniliśmy, już nie pamiętam. W każdym razie jakoś nie szliśmy, bo, bo się nastawiliśmy na jakieś inne rzeczy. W każdym razie to jest takie... Bo jest ptaszarnia, gdzie byłam, gdzie my ostatnio też byliśmy, ale są też takie ptaki w innym miejscu. Też tam byliśmy, ale jeszcze są w takim jeszcze innym, gdzie flamingi i tak dalej. I tam nie byliśmy ostatnio. I ja dzisiaj też nie zdążę. Raczej, chociaż, no nie, musiałam zrezygnować chyba z szympansów. Dlatego, że ja nawet jak zamkną wszystko, to szympansów nie zamkną, ale nie mogę tak dużo później tam, tam iść. Dlatego, że ja na określoną godzinę, no maksymalnie na siedemnastą muszę być w domu, muszę włączyć szkolenie.
Także muszę być. No ale muszę też stąd dojechać tam, także do Gdyni z powrotem, więc muszę stąd o jakiejś tam porze wybyć. A w ogóle, momencik, ale chyba się spóźniłam. No spóźniłam się, zapomniałam, że trzynasta trzydzieści było karmienie pingwinów. No ale jakiś czas temu trafiłam na jedno, na dwa. No ostatnio z Darkiem też trafiliśmy. Dwa razy miały tackę, a były po karmieniu. Eee, raz trafiliśmy, że właśnie była i tacka, była pani. Chyba jest jakaś nowa pani, bo jakoś tak dziwnie reagułam, nie wiem. W każdym razie tej pani nawet też nie kojarzę. Natomiast yy, właśnie to będzie taka paczka, gdzie jest taki ogrom, bo ja to zbierałam przez rok. Więc to też nie jest tak, że nagle po prostu kupiłam czterdzieści zapachów, tylko to się naprawdę zbierało, zapisywałam się na... Koleżanka robiła bardzo dużo różnych rozbiórek, bardzo dużo różnych niszowych, yy, właśnie jakieś różne jakieś tam właśnie były okazje, na przykład na Luxury for Less. Um, czasami się zapisywałam na coś, co znam. I na przykład, nie wiem, na dekant, żeby nie brać flakonu, że taka ilość mi wystarczy, albo na przykład flakonu nie było, bo była taka jedna sztuka, czasem tak się zdarza na Luxury for Less, ale też na niektóre, których nie znam, nie znam w ogóle, na przykład danej marki, albo znam markę, niektóre zapachy, ale na przykład tych nie znam. Coś, co mi po prostu zaciekawiło po nutach i tak dalej. Także zapraszam oczywiście, <clears throat> będzie to zrealizowane. Nigdy takich filmów typowo na zasadzie odebrałam pakunek z dekantami, rozpakowuję, testuję yy, i od razu wszystko na bieżąco nie robiłam. A potem to pójdzie tak, rozpakuję, odłożę i potem już umknie. W sensie były czasami takie filmy nagrywane na zasadzie jakieś nowe nabytki, bardziej w formie na przykład jakieś takie bardziej w formie zapowiedzi, że to odebrałam, to niedawno roz-, albo, albo to niedawno rozpakowałam, bo to czasami to jest tak, że odebrałam dawno temu, ale rozpakowane. Takie piękne kadry jesienne. Więc na zasadzie to rozpakowałam, a to, że odebrałam, to już odebrałem. O, mamy niedźwiadki polarne, <laughs> pomnik. Kiedyś były w Zawoliwie, natomiast ja nie widziałam. Nigdy w życiu nie widziałam niedźwiedzia polarnego. Widziałam różne niedźwiadki. Ale widziałam niedźwiedzia brunatnego, widziałam niedźwiedzia himalajskiego, różne, ale polarnego nie. Mamy tutaj pingwiny. One niedawno jadły. Śladu po tacce nie ma. W każdym razie idę przez łosia do szympansów. Przypominam odnośnie łosia i odnośnie małpek. Takie dwa zapachy ja już zrealizowałam. Dżungla małpek, chociaż oczywiście temat szympansy, a banany to temat rzeka. Oraz właśnie Alaska. Surowa natura Alaski, para el Alaska, taki dopisek, czyli dla łosia. Ogólnie <clears throat> To tak jak mówię, bardziej rozpakowywanie pakunku po czasie, pokazanie, co tam jest i w formie zapowiedzi, co pewnie będzie testowane, sprawdzane, omawiane, co się może pojawić, coś, co można wybrać do omówienia. Natomiast tutaj będzie tak, tak jak jestem w perfumerii, drogerii, yy, od czasu do czasu jestem w danym momencie i tak to już jest z podejściem perfumoholika, perfumomaniaka, obsesjonata, posprawdzać wszelkie kwestie, które wydają się interesujące. Także po prostu ogrom rzeczy. Ogrom rzeczy posprawdzanych. Oczywiście pokrótce, ale potem można wytypować rzeczy do sprawdzania takiego już potem kolejnego, dłuższego. Oczywiście często te wizyty są powiązane też z bardzo długimi rozmowami z osobami, które tam są, zwłaszcza gdy trafię na kogoś sensownego, jak na przykład ostatnio trafiłam na Michała w Galilu. Jak jestem w sopockim stylu, to zawsze z Amadeuszem bardzo długo rozmawiamy. Trafiłam też na bardzo sensowne dwie osoby, panie w Galilu, w forum. Jedną jeszcze nawet bardziej. No a największym tutaj naprawdę takim po prostu, no, takim pasjonatem jak ja się czuję, to właśnie okazał się Michał z Galilu. E, to już pod różnymi kątami. E, no i <laughs> rozmowa trwa ostatecznie najdłużej trzy godziny. Natomiast faktycznie czasami w sopockim stylu też byłam bardzo długo. Godziny, godziny. Natomiast trafiam też na osoby, które ja, mając tą misję, próbuję naprowadzić na jakieś właściwe tory, z różnym skutkiem, jeżeli chodzi o Sephory, Douglasy, drogerie, nie drogerie, stare mydlarnie, Yves Rocher, um, pracowników powiązanych z daną marką, quality i tak dalej. Z różnym skutkiem, natomiast faktycznie w większości te osoby są bardzo zadowolone, bardzo dziękują, wskazują, że bardzo dużo się mogą dowiedzieć i czuję, że może te osoby zostaną nawrócone. Mówię nawrócone, dlatego że miałam już takie sytuacje, że ktoś, <laughs> były początki kiepskie rozmowy, potem tak to się rozwinęło, że ta osoba sama po prostu odnosiła się do tego początku rozmowy. Na przykład w Yves Rocher, ale nie tylko. W L'Erbolario też. Ale na przykład w L'Erbolario próbowałam zaszczepić w osobie, która tam pracuje, żeby właśnie nie bać się własnych wniosków, własnych wrażeń, własnych skojarzeń. Wydaje mi się, że Wydaje mi się, że w mniejszym bądź większym stopniu mi się to udało. Czasami relacjonuję te y, sytuacje, czasami opowiadam, czasami są zbiorcze relacje z testów w tych różnych miejscach, czasami są też takie trochę odcinki bardziej jako przewodnik perfumowy, zapachowy po tych miejscach, jak było teraz ostatnio z Rossmannem, wcześniej te trochę relacje z Quality, y, też jedenaście odkryć perfumowych z Galilu po iluś tam wizytach, bo o, łosie tam są z tyłu, bo w Galilu byłam w sumie po otwarciu tego miejsca w forum w sumie dw-, trzy razy chyba. Ostatnio miałam nie wchodzić. W końcu miałam być tylko na pięć minut, skończyło się trzema godzinami. Dramat. Ale tak to jest, jak trafi, trafi się na kogoś sensownego. Już wam opowiadałam, będzie jeszcze relacja taka całościowa z Galilu. Na razie patrzę, tam jest łoś. Muszę, muszę spauzować. Ale żeby nie było, pokażę. Trochę zbliżyłam, tam w oddali jest jeden łoś, ale tych łosi jest więcej. Natomiast odniosę się jeszcze do innego komentarza Dominiki, w którym Dominika wspomniała o wolności słowa i oczywiście zgadzam się, że jest coś takiego jak wolność słowa. Natomiast to nie jest tak, że mamy wolność słowa i należy, że to oznacza, że należy być na wszystko biernym, że wszystko, co jest robione, to jest po prostu ta wolność słowa, bo to jest bardzo zgubne i to, mam wrażenie, bardzo niszczy cały świat, podejście ludzi. Przede wszystkim to, że mamy wolność słowa, to nie znaczy, że nie będziemy reagować na, na rzeczy złe. Jeżeli ja praktykuję i jestem zwolenniczką, nie wiem, głodówek odpowiednio przeprowadzonych, czy wypływania w morze, czy takiego po prostu na trzysta, na trzysta procent poświęcania się pasji, to nie znaczy, że będę te rzeczy polecać i brać za to odpowiedzialność. Nie będę polecać ludziom głodówek, nie będę polecać ludziom takiej ilości pływania, czy takiego sposobu pływania, jaki ja praktykuję i tak dalej. Nie uważam, żeby wolnością słowa było to, że ja mogę mówić wszystko. Tak samo, jeżeli widzimy złe rzeczy, to ja nie uważam, że to jest wolność sytuacji, wolność słowa, wolność danych osób, że ja nie będę reagować. Jeżeli się dzieje krzywda, jeżeli się dzieją złe rzeczy, jeżeli po prostu e, słyszę nieprawdę, przekręcanie, kłamstwa. E, nie możemy reklamy, reklamy czegoś nazywać recenzją. Od tego to się wszystko zaczyna. E, tam w ogóle Dominika bardzo dobrze określiła te wszelkie właśnie elementy reklamy. Ma być akordowo, tak. E, widocznie po prostu moda na pewne słowa, na słowo sensualne, na słowo aksamitne, na słowo e, uplecione, na słowo akordy, e, spowodowała to, że ludziom się wydaje, że jak te słowa się ulokuje w takiej pseudorecenzji, a tak naprawdę w reklamie, to będzie to po prostu takie na tip-top.
Zastanawia mnie to, kto w to wierzy i powiem tak, to jest takie bardzo zgubne, bo w momencie, gdy ktoś po prostu wszystko chwali, może chwalić też tak naprawdę bardzo dobre rzeczy, ale jaką ja mam gwarancję? Jaką mamy tutaj tak naprawdę wiarygodność, rzetelność, jeżeli wszystko jest super? W tym wszystkim mogą być perełki, tylko jak to teraz oddzielić? Jeżeli większość rzeczy jest... Większość, wszystkie rzeczy są super, a my doskonale wiemy, że nie są. To wtedy jak znaleźć w tej grupie tych reklam, jak znaleźć typowy zachwyt, taki prawidłowy zachwyt, taki spontaniczny zachwyt. Szympansów na zewnątrz nie ma. Także idę do środka. Także takie to moje odniesienie się do tych dwóch komentarzy. Powiem tak, moja misja, moje założenie kanału, które nigdy nie było powiązane z ilością subskrypcji, z ilością wyświetleń, z ilością osób, tylko z, że tak powiem, z jakością tego wszystkiego, z szczerością, z rzetelnością, z prawdą, z emocjami, z zbieraniem, e, że tak powiem, wysupłaniem takich właśnie perełkowych osób, takich, które nadają na takich falach jak ja, którym zależy na tych samych kwestiach, emocjach. Możemy mieć zupełnie inne zdanie na temat różnych zapachów, zupełnie inne zapachy lubić, ale chodzi o podejście, że ktoś nie jest taki drob, jakby to powiedzieć, taki sztucznie drobiazgowy, że patrzy, nie wiem, na dobrze, nie wiem, wykadrowany film, no nie wiem, po prostu albo takie właśnie filmy wyreżyserowane, linijki. Moje filmy nie takie nie będą, dlatego że ja nie uznaję przygotowywania się do filmów. Ja nie uznaję takich filmów od A do Z, według planu, po prostu e, czytanie informacji, to, to jest po prostu, powiem tak, przeczytać to sobie informacje może każdy, że tak powiem, naprawdę, każdy głupi może sobie przeczytać. E, tutaj nie chodzi o obrażenie kogoś, ale po prostu każdy może, więc na czym polega to, że ktoś po prostu to wszystko przeczyta, pozlepia i z tego będzie film, to na tym to polega? Nie na tym to polega. Na mówieniu bzdur na tematy, na których się te osoby nie znają, też nie na tym polega. Ale po prostu zrobiła się moda na kanały perfumowe. Tylko można to robić w formie przedstawiam zapachy, mówię o swoich odczuciach, nie bawię się w czytanie nut, nie bawię się w, w mówienie pseudomerytorycznych rzeczy. Ja już jestem szympansów. Także, no niestety załamujące jest to wszystko. Przede wszystkim, że to ma rację bytu, że ludzie chcą oglądać reklamy, że ludzie nie wyciągają własnych wniosków, ludzie mogą mieć takie klepki na oczach, że ktoś w to wierzy, że ludziom się wszystko podoba, że ludzie właśnie potem nie potrafią oddzielać prawdy od nieprawdy, recenzji od reklamy, prawdziwych emocji perfumowych.
Powiem tak, no i potem tak wygląda nisza potem, ta pseudonisza, że mamy po prostu przenoszenie mainstreamu do niszy. Wypłaszczanie, zasłodzenie, coraz słabszą jakość. Jeżeli ktoś używa nie, nieodpowiednio terminów perfumowych, w moim odczuciu należy reagować, zwłaszcza jeżeli jestem z samych początków perfumowego YouTube'a, kiedy za bardzo nie było kanałów, e, kiedy po prostu nie było zasypywania tego typu treściami takiej, a nie innej jakości. Szympansy się denerwują. Ale marchewki. Oj! Wow, zostałam prawie zaatakowana. No. Chyba nie lubią, jak się nie poświęca im uwagi w stu procentach. A one teraz jedzą. Zjadają. O! <laughs> Mały szympans to akurat przychodzi, nie żeby atakować <laughs> do szyby. Idę zobaczyć jeszcze orangutany. Um, ogólnie mamy i jednego, i drugiego, i Alberta, i Raję. Też sobie zajadają. O, Albert patrzy. Sądzę, tutaj mam jakieś brudne szyby. Raja to często tam sobie leży, śpi. Co tam, Raja? <laughs> Co ty tam zajadasz? Raja patrzy. Raja potrafi wysyłać buziaki. Albert majsterkuje, Raja maluje, rysuje. W każdym razie yy, ja tu zaraz się rozłączę, żeby tutaj dokładnie sobie poobserwować, ale tak jak mówię, yy, niestety dla mnie, gdzie zawsze misją było tak naprawdę zarażanie innych tą pasją perfumową, yy, stworzenie takiego miejsca, gdzie będę gromadzić osoby, które, takie moje miejsce, gdzie będę gromadzić osoby nadające na takich samych falach co ja, yy, osoby, które są zainteresowane światem emocji, perfumowych, czegoś innego, miejscem takiej prawdy perfumowej, gdzie totalnie nigdy nie będzie mi zależało na jakichś subskrypcjach, wyświetleniach, dlatego ja nigdy nie będę robić takich zabiegów, które mają tę ilość subskrypcji sztucznie pompować, zwiększać, typu jakieś konkursy, nie konkursy, rozdania, nie rozdania, bo to jest celowe, są celowe zagrywki nie w moim stylu, tak samo jak wszelkie jakieś tam e, wspierania, nie wspierania kanału. Mi na przykład YouTube takie rzeczy nigdy nie dopowiada. Oczywiście to widziałam wielokrotnie, ale powiem tak, nie na tym polega misja mojego e, kanału. Kiedyś słyszałam od jednej osoby właśnie, która była zbulwersowana tym, że inny kanał coś takiego włącza, a gdy potem na przykład widzę, że dowiaduję się, że ktoś też to włącza, no nie wiem.
Każdy sobie podejmuje decyzję sam, ale to znaczy, to jeszcze może mnie tak nie drażni, że to nie jest takie nachalne przypominanie, to w sumie, no dobra, jeżeli ktoś nachalnie o tym nie wspomina, nie przypomina, nie namawia, to jeszcze jest okej. Faktycznie ta nachalność w tym namawianiu jest chyba gorsza. No dobra, w każdym razie, co chciałam <laughs> powiedzieć jeszcze. Ehm, tego się po prostu dużo namnożyło. I tak jak mówię, moja misja to było stworzenie tego miejsca, gromadzenie takich właśnie perełkowych ludzi, stworzenie takiego małego miejsca, ale właśnie sensownego miejsca, z taką prawdą, z emocjami, z prawdą perfumową. Ale też moją misją jest to, żeby, jakby to powiedzieć, oj, o matko, co ten sambor robi? Żeby też uświadamiać ludzi, przedstawiać te wszelkie informacje perfumowe, prostować różne informacje perfumowe odnośnie różnych terminów, nut, składników i tak dalej. I jeżeli widzę w treściach perfumowych tak totalnie irracjonalne informacje, tak totalnie nieadekwatne informacje, oczywiście, że każda skóra jest inna, każdy nos jest inny, ale słownictwo to jest jedno. Bzdury w tym wszystkim. Natomiast właśnie taka wiarygodność na zasadzie wszystko jest dobre, niestety jest to zjawisko szkodliwe. I wydaje mi się, że ludzie chyba nie do końca to zjawisko potrafią wyodrębnić. Inna sprawa, że jeżeli widzę kanały, to nawet czasami te same zapachy są polecane, nie wiem. Ten, jak on się nazywa, Le Bon z Joop, Guidance z Amouage, nie wiem, wszystkie takie są te same rzeczy polecane. I widzę na jednym kanale, na drugim kanale, to są jakieś inspirowania się, ale są cały czas polecane takie rzeczy, które są na przykład, powiem tak, można znaleźć budżetowe rzeczy na takim i na innym poziomie. I oczywiście, że każda skóra jest inna, ale w momencie, gdy poznałam gdzieś ponad trzydzieści siedem tysięcy zapachów, co one tam wyprawiają? To jestem już bardzo wyczulona i widzę ogromną różnicę w poziomie realizacji pewnych kwestii. I może być gourmand szlachetny, wyważony, jakościowy, ale też zupełnie inny. Może być sandałowiec jakościowy, ale też mdły. No i po prostu jeżeli ktoś te słabe rzeczy, nie wiem, płaskie, chemiczne, wychwala i tak dalej, dla mnie to nie do końca jest to wiarygodna osoba. Ja już wiem, że raczej nie jestem w stanie, że tak powiem, polegać na tych poleceniach. No dobra, kończę, kończę, bo mnie zaraz znowu zaatakują.
Kończę, ale nie mogę coś skończyć. Nie wiem, jak to rozłożyć. W ogóle mają ucztę marchewkową, jak widać. Malutkie szympansy też mają marchewki. Te duże szympansy dorosłe nawet w ogóle brały tak marchewki, że w jednej łapce, w drugiej łapce, jeszcze w jednej stopie, w drugiej stopie sobie też nie są miały chwytne, mają takie mocno, no chyba lepiej rozwinięte niż człowiek bardziej chwytny i w ogóle nie wiem. W każdym razie ja akurat, człowiek jest przeważnie roz... Oj, sambor. Um, ale zrobię sobie tam ucztę. Wszędzie marchewki. A ja w ogóle <laughs> dzisiaj też jadłam marchewki, których nie powinnam. I mamy jeszcze... Zaczepia, zaczepia, o matka. No dobra, w każdym razie odebrałam paczkę. Co prawda myślałam, że jej nie odbiorę, dlatego że padł mi telefon. Ale w końcu w tym połączeniu przesiadkowym ze S K M-ki na autobus podładowałam. Już myślałam, że może po prostu Darek mi odbierze. Um, będzie wracał z pracy. Natomiast udało się. Podładowałam i odebrałam. Natomiast jestem padnięta. Teraz muszę się <laughs> łączyć na szkolenie. E, podłączyć się. E, także na razie tej paczki nie rozpakowuję. Zresztą, żeby dobrze podejść do tych wszystkich testów, pierwszych wrażeń i tak dalej, to musi być ciało, skóra po prysznicu, czyli takie właśnie ciało na zasadzie po prysznicu, takie czyste płótno, na które można sobie aplikować.